Za nami finał szóstego sezonu Sanatorium Miłości. Maria, która została okrzyknięta królową turnusu, po zakończeniu programu mocno się zmieniła. Kobieta postanowiła zawalczyć o swoje zdrowie i samopoczucie i sporo schudła. Jak Maria wygląda po metamorfozie? Uczestniczka programu wyjawiła, jak wygląda jej dieta. Sanatorium Miłości, hit TVP. Sanatorium Miłości to, obok Rolnik szuka żony, najpopularniejszy program Telewizji Polskiej. Format zadebiutował na antenie TVP1 w 2019 roku i doczekał się już 6 edycji. Uczestnikami Sanatorium Miłości są osoby w wielu powyżej 60 lat, którzy przez 3 tygodnie przebywają w sanatorium, gdzie poznają się i wspólnie biorą udział w różnego rodzaju aktywnościach. Randkowy program przyciąga przed ekrany miliony widzów, którzy śledzą relacje, jakie tworzą się pomiędzy kuracjuszami. Metamorfoza Marii z Sanatorium Miłości szósta. Maria Oleksiewicz pochwaliła się fanom efektami metamorfozy, którą przeszła już po zakończeniu programu. Sympatyczna i przedsiębiorcza ulubienica widzów pochwaliła się efektami swojej spektakularnej metamorfozy. Królowa turnusu postanowiła zawalczyć o swoje zdrowie i samopoczucie i schudła aż 12 kg. Jaką dietę wprowadziła kuracjuszka? Okazuje się, że Maria schudła dzięki wprowadzeniu diety keto, czyli maksymalnie zmniejszyła ilość spożywanych węglowodanów. Postanowiła również na zabiegi w komorze normobarycznej. Na najnowszych zdjęciach, które Maria publikuje w sieci, widać spektakularne efekty jej metamorfozy. Publikujemy je w poniższej galerii.